Dzień dobry. Dzisiaj krótki pokaz, test, przedstawienie rzeczy, która mi się szczególnie nie przydaje, ponieważ włosów nie posiadam, natomiast mojej małżonce jak najbardziej. Suszarka do włosów. Suszarka do włosów, która ma tą ogromną zaletę, że działa z przetwornicą samochodową niewielkiej mocy. Mamy w kamperku, jak już kilkakrotnie wspominałem na kanale, przetwornicę 550 W, czysty sinus z tak zwanym miękkim startem. No i zasadniczy problem był znalezienia suszarki do włosów, która miałaby mniej niż te 550 W. Co za tym idzie, umożliwiała uruchomienie się bezpośrednio z przetwornicy, bez potrzeby podpinania się gdzieś do prądu. My, podróżując busem, prawie nigdy nie korzystamy z kempingów, pól namiotowych, tym podobnych przybytków. Wolimy gdzieś w naturze, w samotności, bez ludzi. W związku z tym no, zaszła taka potrzeba. Moja małżonka ma długie, piękne włosy. No i jak wiadomo, każda kobieta lubi o nie dbać, a wręcz musi. No i do tego celu potrzebna była suszarka do włosów. Z pomocą oczywiście przyszli nasi kitajscy bracia z Aliexpress i po dosyć długich poszukiwaniach znalazłem u nich suszareczkę taką tutaj oto, wyglądającą jak dziecięca, suszareczkę składaną, naprawdę niewielkich wymiarów, z jakąś tutaj truskwią. Suszarkę, która ma według chińskiego sprzedawcy 450 W poboru mocy. Ile ma faktycznie ciężko stwierdzić, ponieważ raz, że no nie mam amperomierza niestety w tej chwili pod ręką, a dwa, no na opakowaniu próżno szukać takich informacji. Cokolwiek tu jest napisane, raczej nie ma mocy podanej. I tak od razu do wszystkich tutaj, którzy będą pisać mądre rzeczy, nie ma żadnych certyfikatów CS, RE i tym podobnych. Także nie kupujcie tego w życiu, bo umrzecie. Suszarka ma według sprzedawcy 450 W. No i okazało się to prawdą, ponieważ działa z przetwornicy, która ma 550 W mocy znamionowej, 1000 w tak zwanym piku.
I działa. Suszarka ma dwa tryby, słabszy, mocniejszy pracy. Według słów mojej małżonki, ponieważ no, jak wspomniałem, ja włosów nie posiadam i ciężko mi się na ten temat wypowiedzieć, da się tym wysuszyć długie włosy. Trwa to dłużej, nie jest to tak komfortowe jak w suszarce, która ma 1500 czy 2000 W, ale da się. I moja szanowna małżonka używa jej regularnie. Suszarka przychodzi z wtyczką, nie wiem, czy to jest amerykańska, australijska, cholera wie. I taką przejściówką. No przejściówka jest naprawdę do bani. Nie do wszystkich gniazdek pasuje. No ale z taką przychodzi. Muszę sobie kupić inną. W każdym razie pokażę Wam, że faktycznie się to uruchamia. Jesteśmy w busie, żeby nie było. Podłączamy się do gniazda, które jest zasilane z przetwornicy. I przy okazji zobaczycie to, o czym wspominałem ostatnio, czyli to, w jaki sposób uruchamia się przetwornica, ta, którą posiadam, czyli charakterystyka pracy związana z tym, że po włączeniu danego urządzenia najpierw nastąpi reset przetwornicy i wszystkich urządzeń i załączy się ona dosłownie po kilku sekundach. W tej chwili, z tego co słyszę, pracuje lodówka, więc na pewno suszarka nie uruchomi się od razu, tylko kilka sekund to potrwa, ale żeby nie być gołosłownym, włączamy. O, nawet włączyła się od razu. Czyli lodówka nie pracowała w tej chwili. Jak słyszycie, działa, dmucha. Dmucha naprawdę bardzo fajnie. Czuć ciepło. O, w tej chwili się wyłączyła. W tej chwili nastąpiło prawdopodobnie włączenie. O, reset przetwornicy i jedziemy dalej z koksem. Teraz na pewno słabo mnie słychać, ale już w tej chwili jest tak gorąco, że aż trudno tutaj. W tej chwili już było tak gorąco, powtórzę, bo na pewno nie było tego słychać. W tej chwili było już tak gorąco, że trudno było utrzymać rękę. Tak więc tyle. No. Mały, fajny... O, włączyłem ją przez przypadek. Mały, fajny sprzęcik. Wkleję na dole link do oferty Chińczyka, z której to kupiłem.
Mówię, na pewno nie jest to super profesjonalna suszarka, która momentalnie włosy wysuszy, ale rozwiązuje wiele problemów, bo wiem, że to jest z doświadczenia i siebie, i znajomych, i tego, co czytam, że no, to jest pewien problem u pań podróżujących kamperami, busami, przyczepami, że nie mają gdzie wysuszyć włosów. No ot, i to jest rozwiązanie tego waszego problemu, drogie panie. Dzięki, nara.